No witam w pięćdziesiątym trzecim odcinku. Będziemy robić ocieplenie. No tu jak widać robię pierwszą warstwę taką w wysokości dwadzieścia pięć centymetrów, grubości dwanaście centymetrów. Później na, na tym będzie właśnie dwadzieścia centymetrów, czyli to jest tak, tak jakby chcę zrobić ten okapnik, gdyby tam woda sobie po ścianie leciała, żeby skapywała po prostu na kostkę, która będzie później zrobiona.
Ogólnie się starałem y, zrobić poziom. Pion nie był taki ważny, bo będzie połowa tego styropianu będzie przykryta kostką, więc... I dobra, zacząłem pierwszą warstwę styropianu kleić. Staram się, żeby był pion, poziom. Kleję na pięć palców, dużo kleju nie daję. Ściany są dość równe, więc spoko jest. I tak sobie lecę po kolei.
Tu jak widać mam sznurek sobie y, przyłożyłem tak, żeby była linia na tej długiej ścianie, ale to bardziej mi chodziło tylko, żeby no, pierwszą warstwę tego styropianu zrobić w linii.
No i biorę łatę, sprawdzam pion, gdzieś tam podklepię, podstukam, żeby było równo i ładnie. Klepiemy sobie, dociskamy. Staram się, żeby ten styropian był dociśnięty jeden do drugiego, choć czasami się zdarzają, że, że są krzywe. No i sprawdzamy pion. Jest, jest. A jak nie ma, to doklepię sobie.
Dobra, tu już mam tyle zrobionego. Nie nagrywałem tego tu na górze, bo robiłem to w nocy. Zaświeciłem sobie dwa halogeny. Myślałem, że po prostu nie będzie dobrze widać, bo ciemno, to bez sensu nagrywać, no ale zrobiłem i teraz coś tam będziemy sobie kleić dalej, prawda? Więc no, tu sobie zaznaczam właśnie, jak mam wyciąć tym nożem termicznym. Wymiar sobie łapię, rysuję flamastrem, bo to najlepiej później widać. Poziomicę sobie przy, przykładam, no i rysujemy linię. Bardzo nic skomplikowanego tak naprawdę. Choć nie, niektórzy też się mylą. Co do noża termicznego, więc spoko. Nagrzewa się w miarę szybko, tam z dwadzieścia sekund czekamy, nóż się nagrzewa i tniemy. No krótsze odcinki styropianu się dużo, dużo lepiej przycina niż takie długie metrowe, bo już sam pod sam koniec czasami potrafię tam gdzieś styropianu y, przytopić za bardzo. Myślę, tutaj powinno być widać zaraz przy końcu, że tam troszkę go podtopiło. Czasami się tak mi zdarza, ale nie zawsze. No tam było takie małe kropeczki, takie czarne, więc to jest właśnie, że za bardzo jest przytopione.
No i co? Przyklejamy. Nad bramą sobie taką te deski położyłem, żeby po prostu ten styropian mógł się oprzeć na nich, żeby nie spadał. No nic, teraz lecimy sobie dalej. Ja tam już sobie przykleiłem nad garażem. Kleimy dalej. Tak jak widać, bardzo mało kleju idzie, praktycznie wygląda, że jakby było na zero, no ale może tak na kamerze widać. No i sprawdzam zawsze, czy jest linia, pion, poziom i tak dalej. Praktycznie jak styropian przykleję, no to y, sprawdzam. Sami tam po prostu minę i sprawdzę później już parę. No tu sobie mierzę dziesięć centymetrów jest tam. Y, tak jakby muszę zmierzyć dziesięć centymetrów, gdzie się kończy styropian. Tu sobie później muszę złapać, gdzie jest pięćdziesiąt od styropianu do wiązara. Jeśli jest pięćdziesiąt, to później załapię tą długość i, i jak łapię długość, to po prostu sobie zaznaczam później na styropianie, żeby przyciąć. No tu akurat wyszło dziesięć, pięćdziesiąt wychodzi na siedemdziesiąt centymetrów, więc sobie zaczyna, więc sobie muszę teraz sobie to przenieść na styropian. Więc zaznaczam sobie dziesięć i siedemdziesiąt i później linię po skosie. No i tniemy. Tak jak widać, no, szybko, takie odcinki nie są zbyt długie, więc to ładnie, szybko, sprawnie schodzi. Równo tnie. Czasami tam potrafi trochę się, się skrzywić ten nóż, no ale to są takie mankamenty. I teraz sprawdzamy, jak pasuje. Akurat ten styropian, ten styropian mi, mi wyszedł idealnie. I co, no i tak, z pięć placków sobie chlapię i przyklejamy. No, i tak każdy styropian. Trochę poklepać, pogłaskać go, żeby się utrzymał. Tutaj wam pokazuję, jak sobie docinam piankę, wycinam znaczy. Nic skomplikowanego. No ale y, trzeba to zrobić, prawda?
No i najważniejsze, żeby nóż był ostry, wtedy się łatwo i szybko wycina.
O, tutaj jeszcze sobie pianujemy od razu. Ja pianuję y, wszystkie, cały styropian wszędzie naokoło, nawet tam, gdzie nie ma, y, tak jakby no, y, nie wchodzi, jest na, na styk, to i tak tam gdzieś tam próbuję wcisnąć tą piankę, żeby tam nie było tych mostków termicznych. No też nic skomplikowanego. Powolutku, bez pośpiechu. Bo, bo nikt nas nie goni.
No i tak, tu już wszystko sobie za, zapianowałem. Przy oknach jeszcze nie, bo muszę nie obrobić, ale to będzie w kolejnym odcinku, więc dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki z wykończenia chaty. No to hej!